Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale Przepisy Spawalnicze. Ja nazywam się Paulina Grabowska-Lisowska, jestem międzynarodowym inżynierem spawalnikiem i dzisiaj, wychodząc naprzeciw małym firmom, nagram specjalnie ten odcinek. A mianowicie w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam powiedzieć, jak wygląda proces kwalifikacji technologii spawania, e, przygotowywania W P S-ów i certyfikacji spawaczy. Także nie przedłużając, przejdźmy do odcinka. I po co w ogóle nagrywam ten odcinek? No bo moi drodzy, no ja tutaj działam trochę w internecie, w mediach społecznościowych i bardzo często zdarza się tak, że zgłaszają się do mnie firmy, które tak naprawdę funkcjonowały w spawalnictwie, e, prowadziły jakąś tam mniejszą lub większą produkcję, w której wyko- wykorzystywały proces spawania, ale nikt nigdy od nich nic nie wymagał, tak? No chyba każdy z nas zna takie firmy. E, ale nagle pojawił się klient, który by chciał, żeby ta firma miała zakwalifikowane technologie spawania W P Q R, żeby miała W P S-y i żeby spawacze mieli uprawnienia. I w dzisiejszym właśnie odcinku chciałabym poruszyć właśnie te kwestie, jak wygląda proces dojścia do tego, że mamy te W P Q R-y, W P S-y i uprawnienia spawacza. Także pierwsza bardzo istotna kwestia jest to, że trzeba odpowiednio dobrać mm, wymiary złączy próbnych, aby otrzymać fajny zakres. Tak, wymiary złączy próbnych, odpowiedni materiał, e, odpowiednie pozycje spawania, proces spawalniczy, także to wszystko trzeba przeanalizować. Ja w swojej działalności, bo prowadzę firmę doradczą właśnie w tym zakresie, pomagam moim klientom dobierać te odpowiednie zakresy, przeprowadzam egzaminy, później wypełniam wszystkie wnioski do jednostki certyfikującej. Także no, z tym, e, się spotykam bardzo często. Wcześniej również pracowałam, e, jako egzaminator w jednostce notyfikowanej, także dosyć, e, dobrze ten proces znam. I jak, od czego w ogóle zacząć? Jak wygląda ten proces? Od czego w ogóle, e, można, e, tutaj, e, myśleć, żeby podejść do tego procesu? Pierwsza sprawa jest to, że nie, niczego się nie bójcie, to wszystko <laughs> jest proste, jest to do ogarnięcia. Także jeżeli chodzi o podstawy W P Q R, jest to, e, takie świadectwo kwalifikacyjne, to jest Wasza technologia spawania, to jest takie know-how Waszej firmy, jak Wy wykonujecie połączenia spawane w danym zakresie, tak? No, W P Q R jest na pewien zakres, tak? Więc na przykład na daną metodę spawania, na dane materiały, e, na dane zakresy, jeżeli chodzi o grubość i średnicę, o konkretny drut i tych zmiennych jest wiele. Także W P Q R jest takim certyfikatem dla firmy, który poświadcza, że w danym zakresie firma potrafi, a przynajmniej powinna, <laughs> spawać.
I ten certyfikat jest bezterminowy, tak? To świadectwo kwalifikacji lub certyfikat, to w zależności co kwalifikujemy, jest bezterminowe, no chyba że mamy jakieś specjalne przepisy, na przykład w A D dwa tysiące, jeżeli nie wykonujemy w ciągu roku e, danych połączeń spawanych, no to niestety ten czas nam mija tej ważności, ale w standardowych wypadkach kwalifikacja W P Q R jest uprawnieniem firmy do spawania w danym zakresie i to sobie zapamiętajmy. Żeby taką, takie świadectwo otrzymać, trzeba przeanalizować, co my tak naprawdę na tej produkcji spawamy, tak? Jakie materiały, jakich metod spawania używamy, jakie grubości, jakie średnice i jakie druty. I wtedy e, planujemy sobie e, zakres do kwalifikacji technologii spawania, no bo norma jest na tyle łaskawa dla nas, że daje nam pewien zakres, więc korzystajmy z tego, że daje nam ona zakres. Róbmy to z głową, a nie, a nie byle jak, tak? Tak, żeby nie mieć też za wąskiego zakresu później, no bo im szerszy zakres, tym więcej później możemy tych W P S-ów na różne typy złączy wykonywać, więc warto to przemyśleć na wstępnym etapie. I zamawiamy odpowiedni materiał, później wykonujemy złącza spawane, spisujemy te wszystkie parametry, które były podczas spawania, później takie wyspawane złącze dajemy do laboratorium na badania nieniszczące i na badania niszczące. Następnie, jeżeli wynik był pozytywny, to wystawiane jest świadectwo właśnie takiej kwalifikacji technologii spawania. Jeżeli jest konieczność, to ten proces przeprowadzamy z jednostką certyfikującą lub jednostką notyfikowaną. Ja zawsze zalecam, żeby jednak to z jednostką wykonywać, ponieważ wtedy klienci nas się po prostu nie czepiają. Można oczywiście, jeżeli nie produkujemy na przykład urządzeń ciśnieniowych, wykonywać wewnątrzzakładowe kwalifikacje, jest to dozwolone, natomiast no, wtedy klienci na pewno będą Was bardziej weryfikować. Też nie wszystkie projekty na to zezwalają, także lepiej proces kwalifikacji technologii spawania wykonać razem z jednostką certyfikującą, z jednostką lub z jednostką notyfikowaną, w zależności od tego, jakie, jakie, z jakiej jednostki korzystamy. To jest pierwsza kwestia i na podstawie tej zakwalifikowanej technologii otrzymujemy ten certyfikat i mamy tam pewien zakres. Na podstawie tego wykonujemy później instrukcje technologiczne spawania, czyli W P S. I W P S-y teoretycznie to powinien być dokument dla spawacza, na podstawie którego wie, jakie materiały może spawać, jaką metodą, jakim, jakim drutem, w jakich pozycjach, jakie parametry może zastosować. W praktyce <laughs> jest to często tak, że po prostu jest to dokument przekazywany do klienta, tak? No bo musimy te dokumenty archiwizować, żeby wykazać, że no, że <laughs> wykonujemy proces spawania zgodnie z wymaganiami. No oczywiście ja nad tym ubolewam, ale tak bardzo często w praktyce wygląda. Niemniej instrukcja W P S jest wykonywana na podstawie zakwalifikowanej technologii spawania W P Q R. W P S-ów na podstawie W P Q R może być nieskończona ilość tak naprawdę. W P S-y może wykonywać Wasz nadzór spawalniczy, możecie tak, tak jak na przykład niektóre firmy robią, że ja im przygotowuję, czyli zewnętrzny inżynier spawalnik przygotowuje W P S-y, też jest taka możliwość. W każdym razie zwykle takie W P S-y przygotowuje nadzór spawalniczy i jest to wykonywane właśnie na podstawie zakwalifikowanej technologii spawania. No tutaj ostatnio też przeczytałam na moim koncie e, YouTube taki komentarz, że W P S to jest jakiś tam wymysł i że w ogóle koszenie pieniędzy. No Jezu, jeżeli mamy na przykład w firmie spawalnika albo mamy osobę odpowiedzialną za nadzór spawalniczy, bo to nie zawsze musi być spawalnik, i potrafi zrobić tą instrukcję technologiczną spawania W P S samodzielnie, no to to jest zerowy koszt dla firmy, bo to jest jego część obowiązków, nie? Więc to, to nie jest jakiś nie wiadomo jaki koszt. A to, czy to jest wymysł, czy to nie jest wymysł, no to yy, umówmy się, albo prowadzimy poważną produkcję spawalniczą, albo nie. No, yy, warto by było jednak, żeby ci spawacze umieli odczytywać W P S-y, żeby umieli z nich korzystać. No ale ja wiem, jaka jest <laughs> rzeczywistość w firmach i nie zawsze tak jest. Natomiast no, ja muszę Was uczyć dobrej praktyki, a nie złej, prawda? To jest chyba, wydaje mi się, dosyć logiczne, że nie będę Was uczyć, ach, te W P S są nikomu niepotrzebne, to jest taki papier dla klienta, nie? <laughs> No przecież no ludzie, no. <laughs> To jest tak, jakby doradca podatkowy uczył Was, jak oszukiwać, no to, to nie, nie o to chodzi. E, także uczymy się dobrych praktyk i W P S dajemy spawaczowi, dajemy klientowi i oczywiście zachowujemy w naszym archiwum dokumentów. I W P S-y to jest instrukcja, gdzie mamy te wszystkie parametry, mamy informację, jak dane złącze spawać, tak? Czyli to będą spoiny czołowe, czy to będzie pachwina, czy to będzie złącze teowe, tych konfiguracji różnych może być wiele. I No i myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o W P S-y. I ostatnia kwestia to są uprawnienia spawaczy. Uprawnienia spawaczy to jest wymóg nie tylko samych norm i standardów, ale po prostu nawet rozporządzenie ministra w sprawie gospodarki, w sprawie B H P mówi nam o tym, że jeżeli zatrudniamy pracowników, którzy są spawaczami, którzy wykonują procesy spawalnicze, no to, to muszą być osoby, które mają albo książeczkę spawacza, albo przeszły jakieś szkolenie, mają z tego zaświadczenie, albo mają uprawnienia spawacza. Tak? Także to nie jest tak, że macie sobie byle jaki tam warsztacik, weźmiecie sobie spawacza, to ta osoba również powinna mieć uprawnienia. Także to jest akurat bardzo ważna kwestia, tak? Bo już niestety urzędy to weryfikują, na przykład P I P w ramach kontroli, czy osoby, które wykonują procesy spawalnicze, mają, e, mają uprawnienia. Także to już jest takie minimum minimum. I to nie jest tylko wymysł tego, że nasz klient od nas tego wymaga. I dobra, jak podejść do egzaminu spawacza? Egzamin spawacza to jest bardzo prosta sprawa. Jeżeli mamy spawacza, który potrafi wykonywać złącza spawane, jeżeli umie spawać, to nie musi specjalnie iść na kurs, żeby otrzymać uprawnienia. Jest tak, że jeżeli spawacz potrafi wyspawać złącze spawane, przejdzie to badania, to można, może wtedy być certyfikowany. Procedura wygląda niemal identycznie jak przy kwalifikacji technologii spawania, niemniej jest dużo prostsza i daje nam dużo szerszy zakres kwalifikacji, no bo jednak w ramach kwalifikacji ten W P Q R, no to te zakresy są dużo węższe niż przy egzaminie spawacza. Czyli na początku analizujemy, jaki mamy zakres produkcji, jakie metody spawania wykorzystujemy, jakie grubości materiałów, jakie średnice, jakie materiały, w jakich pozycjach spawamy. Analizujemy to na tej podstawie. Typujemy odpowiednie wymiary próbek w odpowiednim gatunku materiału, w odpowiednich wymiarach i ilości. Następnie spawamy to złącze. W tym przypadku przy egzaminie spawacza nie trzeba, nie trzeba wykonywać dodatkowych protokołów, pomiarów, parametrów, jak to było w przypadku technologii spawania W P Q R. W przypadku egzaminu spawacza wykonujemy złącza próbne. Możemy jeszcze spawacza przepytać albo zrobić mu test z wiedzy na przykład teoretycznej. Również takie rzeczy można robić, jeżeli chcemy, bo jest to dobrowolne. Akurat egzamin teoretyczny jest dobrowolny i jeżeli złącze mamy zakończone, wysyłamy na badania nieniszczące, czasem również i niszczące. I jeżeli badania będą miały wynik pozytywny, czyli przeszły te badania, to wtedy można wnioskować o certyfikację spawacza. I podobnie jak w przypadku W P Q R, czyli technologii spawania, można to zrobić w obecności jednostki certyfikującej, jednostki notyfikowanej, co oczywiście zalecam, żeby taki spawacz miał uprawnienia wydane przez jednostkę, lub można zrobić to wewnątrzzakładowo. Te wewnątrzzakładowo mogą być czasami podważane, więc ja zalecam, żeby spawacze mieli uprawnienia wydane przez jednostkę certyfikującą lub jednostkę notyfikowaną. Taki certyfikat po prostu jest bardziej wartościowy. Także no, jeżeli badania przejdą, wysyłamy wnioski do jednostki i taki spawacz ma później uprawnienia, które są ważne trzy lata i trzeba pamiętać, żeby co pół roku podpisywać te uprawnienia, że spawacz dalej spawa w danym zakresie. No bo jeżeli nie podpiszemy tej prolongaty, to zgodnie z normą taki spawacz traci swoje uprawnienia. Także Proces nie jest skomplikowany, ale trzeba go odpowiednio przemyśleć, żeby uzyskać sensowny zakres. I to jest tak naprawdę najważniejsze, żebyśmy nie musieli się ograniczać, bo lepiej mieć szerszy zakres niż węższy. Ale z drugiej strony też nie popadajmy w skrajność, że rób, nie róbmy takich zakresów, z których nigdy nie skorzystamy, albo jak niekiedy patrzymy na te uprawnienia, to czasem widać, że po prostu to na pewno nie było spawane, bo w takich takie warunki są tam przytoczone <laughs> na tym certyfikacie. Dobra, e, nieważne. W każdym razie mam nadzieję, że wiecie, jak ten proces wygląda. No i w ramach podsumowania. Trzy ważne dokumenty w spawalnictwie. W P Q R, W P S, uprawnienia spawaczy. W P Q R, najogólniej mówiąc, są to uprawnienia firmy w zakresie, jakim firma może spawać. Jest to tak zwany certyfikat, tak? Czyli w tym danym zakresie, w tych metodach te materiały możemy spawać. Na podstawie W P Q R przygotowujemy W P S, czyli takie jednostkowe instrukcje do spawania na przykład spoin czołowych, do spoin pachwinowych i tak dalej, i innych konkretnych typów. Takie instrukcje otrzymuje spawacz i oczywiście zachowujemy również je w archiwum naszych dokumentów. Również klient często chce do wglądu takie W P S-y. No i trzeci aspekt, no to są uprawnienia spawacza, czyli to są już personalne pod konkretnego spawacza. Jeden spawacz może mieć wiele tych uprawnień i uprawnienia są na dany zakres. Tak samo jak w przypadku W P Q R, uprawnienia spawacza muszą być przed kwalifikacją dobrze przemyślane, żeby otrzymać fajny i sensowny zakres, tak żeby nie były jakoś zbędnie ograniczone. I to by było na tyle. Cześć!